Trzymaj!
Rosną, rosną!
Plecy! Plecy!
Nie miej!
Messi albo się
Messi, Messi!
Piłka, pił, piłka była.
Albo się przekręci.
O kurwa, żony.
Janek, Janko!
Brawo.
Brawo, Kamil.
Messi albo się przewracasz.
Messi, no, Messi, przewracaj się!
Przewróć się!
Damian, przewróć się, on cały czas cię fauluje, no!
Faulują cię cały czas, a ty co?
Nie ma siły już biegać za tobą, człowiek!
A, za koło wszedł ten?
Się krzyczy, e, na cały głos.
Karol?
Za Melsa? Nie, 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 nie.
Karol?
Za, za Huberta.
Nabij go!
Za Huberta.
O, siateczka, ale kurwa.
Pięknie. Śmierdziało.
Nie mogę, nie mogę.
Ja bym sędziego zmienił. Ja sędziego bym zmienił. Y!
Przecież to było słychać!
Jego wal...
Przecież to było słychać.
Kurwa, niech oni sobie na metrze to nie podają tak z pierwszej.
Loko, oddaj mu!
Głowę do góry niech podniosą.
Oddaj mu!
Tylko nie w polu karnym.
Tylko nie w polu karnym!
Z otwartej ręki, żeby nie było widać. Tak jest.
O, kto zszedł?
Hubert.
Kurde. Kto tamten?
Krzy, yy,
Graj,
Chyba nie.
Krzysio.
Kamil, graj!
Krzysio Pruchniak.
Tak jest. Trzymaj.
Lepszy termin.
O, drewniaczku.
Oj, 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 oj!
Oj.
O, ale to wszystko idealnie widać. Ale szukał tego.
Ale... Szu-
Czerwona!
O, zajeb mu!
Kurwa.
Frajerowi!
Czerwona kartka! Kopnął go!
Cioty jedne.
Ej, to jest faul bez piłki!
Bez piłki kopnął!
Czerwoną mu daj, no co?
Czerwona!
Jaka Polarcie ty!
Ja!
Pomóż!
On żółto to powinien dostać
Pojebało?
Ej, kto cię uczył sędziować?
No co?
Czerwoną kartkę.
Mam to na kamerze, pajacu!
Pierdala kartki wszystkim! Ja też chcę kartkę, daj mi!